Na zakończenie tygodnia z literaturą skandynawską w naszej bibliotece chcę Państwu przedstawić Karen Blixen. Karen Blixen, siedemnaście lat mieszkająca w Afryce, swoje słynne powieści napisała po powrocie do deszczowej Danii. Kenia była jej miłością. Kiedy tam mieszkała, mówiono o niej lwica. Ona sama do końca życia wspominała: gdziekolwiek jestem, zastanawiam się, czy w Ngong pada deszcz. W Danii mówiono o niej Szeherezada Północy i właśnie taka nieoczywista i mistyczna jest jej ostatnia książka Uczta Babette i inne opowieści o przeznaczeniu. Pięć osobliwych historii o ludzkich losach, pełne zadumy i refleksji o miłości, marzeniach, napisane pięknym literackim językiem. Sprawiają wrażenie niedokończonych. Nie ma w nich jednoznacznego przesłania, ale jest to celowy zabieg, bo każdy zrozumie je inaczej, tak jak inaczej rozumiemy przeznaczenie. Tytułowe opowiadanie Uczta Babette zostało sfilmowane i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku nagrodzone Oscarem w kategorii Najlepszy film zagraniczny. Karen Blixen to duńska pisarka znana głównie ze swoich wspomnień o życiu w Kenii, wydanych jako Pożegnanie z Afryką, gdzie została odznaczona literacką nagrodą Złote Laury. Blixen była kilkakrotnie brana pod uwagę do Nagrody Nobla, ale nie został jej nigdy przyznany, ponieważ sędziowie byli podobno zaniepokojeni faworyzowaniem pisarzy skandynawskich.